Czy naprawdę uważasz, że marskość wątroby to wyrok śmierci? Że w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu lub broń Boże osiemdziesięciu lat jedyne co możesz robić, to liczyć tabletki i zapisywać się na kolejne zastrzyki? Zapomnij o tym. Powiemy ci to, o czym lekarze nie chcą mówić. Marskość wątroby można zatrzymać. Co więcej, można ją cofnąć. I to nie za pomocą drogich leków, ale dzięki zwykłej żywności. Tak, dobrze słyszałeś. W tym filmie opowiemy Ci o trzech prostych produktach, które mogą spowolnić rozwój nawet zaawansowanej marskości wątroby. A jeśli zaczniesz je spożywać codziennie, tak, codziennie bez wyjątku, twoja wątroba będzie miała szansę na regenerację. Nawet jeśli przez całe życie zatruwałeś ją alkoholem, tłustymi potrawami lub tabletkami, to nie jest science fiction, to biologia, to doświadczenie zgromadzone przez pokolenia. To sekret, który powinna znać każda osoba po pięćdziesiątce. Obejrzyj film do końca, ponieważ ostatni produkt zmieni twoje życie. Jeśli przegapisz choćby jedno słowo, ryzykujesz, że nie zrozumiesz, jak go prawidłowo stosować. Gotowy? Słuchaj uważnie i koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych skutecznych przepisów na przywrócenie zdrowia. Pierwszym produktem na naszej liście jest kasza gryczana, ale nie ta z masłem, kiełbasą i smażoną cebulą. Mowa o prawdziwej, zdrowej, zielonej kaszy gryczanej, namoczonej i lekko kiełkującej. Właśnie w tej postaci staje się naturalnym lekarstwem dla wątroby. Dlaczego? Ponieważ zielona kasza gryczana jest skarbnicą przeciwutleniaczy i aminokwasów, które pomagają komórkom wątroby regenerować się nawet po poważnych uszkodzeniach. Badania pokazują, że regularne spożywanie kiełków kaszy gryczanej zmniejsza stany zapalne w wątrobie, przyspiesza metabolizm, a nawet ogranicza stłuszczenie komórek. To jedna z głównych przyczyn rozwoju marskości wątroby. Dodatkowo nie obciąża żołądka i jest idealna nawet dla osób z przewlekłymi chorobami żołądkowo-jelitowymi. Chcesz zacząć od czegoś małego? Po prostu namocz dwie łyżki zielonej kaszy gryczanej w wodzie na noc i zjedz ją rano na czczo. Bez soli, bez oleju. Tylko tak to działa. Niewiele osób o tym wie. Jednak w niektórych klinikach medycyny alternatywnej kasza gryczana jest stosowana w protokołach regeneracyjnych dla pacjentów z zapaleniem wątroby i stłuszczeniem wątroby. Nie wierzysz mi? Wypróbuj ją przez co najmniej dwa tygodnie, a zauważysz, że poranne uczucie ciężkości zniknie, a wątroba się zrelaksuje. Koniecznie napisz w komentarzach, czy wypróbowałeś zieloną kaszę gryczaną i jaki efekt odczułeś.
Obejrzyj film do końca, ponieważ na końcu znajduje się najważniejszy schemat prawidłowego łączenia wszystkich produktów i krok po kroku przywracania wątroby do zdrowia, nawet w przypadku marskości. Tutaj zaczyna się zabawa. Wszyscy są przyzwyczajeni do buraków w barszczu, sałatkach i winegrecie. Ale jeśli chodzi o walkę z marskością, gotowane buraki są bezużyteczne. Tracą one prawie wszystkie aktywne enzymy i przeciwutleniacze. Jednak surowy, drobnostarty burak jest prawdziwym balsamem dla wątroby. Dlaczego zawiera betainę? Substancję, która stymuluje komórki wątroby do regeneracji, poprawia przepływ żółci i łagodzi stany zapalne. Dosłownie oczyszcza wątrobę. Jak gąbka wchłania toksyny i usuwa je z organizmu. Jest jednak jedno zastrzeżenie. Należy je spożywać we właściwy sposób. Weź jeden mały burak, zetrzyj go na drobnej tarce i zjedz na czczo lub dwadzieścia minut przed posiłkiem. Możesz dodać łyżkę oleju lnianego, co tylko wzmocni efekt. Już po kilku dniach zniknie gorycz w ustach, skóra stanie się czystsza, a stolec bardziej regularny. To wszystko oznaki, że wątroba zaczęła się regenerować. Nie bój się, jeśli mocz stanie się czerwony, to normalne. Najważniejsze, żeby nie przerywać, nawet jeśli efekty nie pojawią się od razu. Burak działa powoli, ale skutecznie. A co najważniejsze, jest dostępny przez cały rok i kosztuje grosze. Przejdźmy do trzeciego, najsilniejszego produktu. Gotowy na zaskoczenie? Kontynuuj. Kapusta kiszona, ale bez octu. Oto główny bohater dzisiejszej listy. Najprostszy, najtańszy i najsilniejszy sprzymierzeniec wątroby. Prawdziwa kapusta kiszona. Nie ta z octem ze sklepu, ale prawdziwa, sfermentowana, z żywymi bakteriami. Tak, tak, to bakterie, które są nie tylko dobre dla jelit, ale także zbawieniem dla chorej wątroby. Dlaczego? Ponieważ marskość wątroby zawsze wiąże się ze stanem zapalnym i zniszczeniem komórek wątroby. Sfermentowane produkty spożywcze zawierają bakterie kwasu mlekowego, które przywracają mikroflorę, zmniejszają stan zapalny i inicjują regenerację. Kapusta kiszona zawiera enzymy, które pomagają rozkładać tłuszcze i usuwać toksyny, co oznacza, że wątroba może łatwiej oddychać. Jest jeden ważny warunek. Kapusta musi być bez octu, z minimalną ilością soli i bez cukru. Najlepiej domowej roboty. Jedz dwie do trzech łyżek dziennie przed obiadem. Możesz dodać trochę kminu rzymskiego lub oliwy z oliwek. Już po tygodniu poczujesz, że ciężkość po jedzeniu znika, żołądek nie będzie już puchnąć, a wyniki badań powoli, ale skutecznie się poprawią.
Kapusta wyzwala to, czego nie potrafi żaden lek. Naturalną regenerację wątroby poprzez przewód pokarmowy i krew. Teraz, gdy znasz już wszystkie trzy produkty, przyjrzyjmy się, jak dokładnie je spożywać, aby uzyskać jak największe korzyści. Jak prawidłowo łączyć produkty? Schemat odbudowy wątroby. Wiedza o tym, co jest przydatne, to jedno. Zupełnie inną sprawą jest umiejętność prawidłowego stosowania. Wiele osób popełnia błąd, spożywając te produkty losowo, a potem dziwiąc się, że nie ma efektów. A wszystko dlatego, że wątroba wymaga jasnego rytmu. Nie chodzi o chaos, ale o systemowość. Oto schemat, który został sprawdzony w praktyce. Rano na czczo dwadzieścia minut przed posiłkiem. Dwie łyżki kiełków zielonej gryki można popić ciepłą wodą z cytryną. To uruchomi przepływ żółci. Przed obiadem dwie lub trzy łyżki kiszonej kapusty, bez octu, tylko z naturalną solanką. To przygotuje jelita, aktywuje enzymy, a wątroba nie zostanie obciążona tłuszczem. Kolacja. Sałatka z surowych startych buraków z łyżką oleju lnianego. Można dodać trochę marchewki lub jabłka, które tylko wzmacniają efekt. Taki schemat należy stosować przez co najmniej dwa tygodnie. Jeśli jednak poczujesz, że jest ci łatwiej, nie rezygnuj. To nie jest tabletka, to sposób na życie. A co najważniejsze, żadna z tych rzeczy nie jest szkodliwa, nawet w podeszłym wieku. Żadnych chemikaliów, żadnego obciążenia dla serca ani żołądka. Dosłownie zaczynasz pomagać swojej wątrobie oddychać bez kliniki, bez kroplówek, bez przerażających diagnoz. Teraz przyjrzyjmy się oznakom, że schemat działa, abyś mógł śledzić swoje postępy. Zacząłeś jeść kaszę gryczaną, buraki, kapustę. Wszystko jest w porządku. Ale skąd wiesz, czy to działa? Czy naprawdę będę musiał co tydzień robić badania? Oczywiście, że nie. Wątroba sama daje sygnały, że czuje się lepiej. Najważniejsze, żeby umieć je rozpoznać. Pierwszą rzeczą, którą ludzie zwykle zauważają, jest ustąpienie goryczy w ustach rano. To nie jest przypadek. To wyraźny znak, że żółć nie zalega już w wątrobie i nie podrażnia żołądka. Po drugie, zmniejsza się wzdęcia i gazy, zwłaszcza po posiłkach. Oznacza to, że enzymy zostały aktywowane i tłuszcze są teraz trawione, a nie gniją w jelitach. Następnie poprawia się stan skóry, znika wysypka, cera staje się bardziej jednolita, a żółtawość znika. To proste. Wątroba przestaje uwalniać toksyny do krwi, a skóra zaczyna oddychać. Stolec również staje się normalny, regularny, uformowany, bez zaparć lub płynnego chaosu.
Jest to oznaka, że cały system detoksykacji działa tak, jak powinien. A głównym wskaźnikiem jest energia. Nie budzisz się już z uczuciem, jakbyś był bity przez całą noc. Pojawia się wigor i jasność umysłu, a chęć położenia się po każdym posiłku znika. Wątroba nie jest tylko filtrem, jest stacją energetyczną. A kiedy się regeneruje, czujesz się jak nowonarodzony. Pozostaje tylko dowiedzieć się, co może wszystko zrujnować. Nawet jeśli robisz wszystko dobrze i co jest absolutnie zabronione, nawet jeśli już zacząłeś proces regeneracji. To właśnie tutaj wszystko może pójść nie tak. Ludzie zaczynają jeść kaszę gryczaną, buraki, kapustę i są zadowoleni z pierwszych rezultatów. Ale kilka starych nawyków może wszystko zniszczyć. Wątroba jest delikatnym organem. Wystarczy jeden błąd, a znów się zamknie. Błąd numer jeden to alkohol. Nawet kropla to trucizna, zwłaszcza dla osób starszych. Jedna szklanka i wszystko, co odbudowywałeś przez tygodnie, legnie w gruzach. Wątroba nie żartuje. Masz marskość wątroby. Zapomnij o alkoholu na zawsze, bez wyjątków. Błąd numer dwa. Tabletki profilaktyczne. Ludzie łykają garściami suplementy diety, środki przeciwbólowe, tabletki nasenne, nie wiedząc, że wątroba nie ma czasu, aby to wszystko rozłożyć. Każdy dodatkowy lek jest obciążeniem. Chcesz przywrócić wątrobę do zdrowia? Usuń zbędne substancje chemiczne z pomocą lekarza, ale oczyść ją. Błąd numer trzy. Późne kolacje. Wątroba aktywnie pracuje w nocy, a nie w ciągu dnia. Jeśli jesz przed snem, nie oczyszcza ona organizmu, tylko trawi tłuszcz. W przypadku marskości wątroby jest to śmiertelne. I wreszcie woda. Pij. Bez wody wątroba po prostu nie jest w stanie wypłukać toksyn. Prosta ciepła woda rano i w ciągu dnia to połowa sukcesu. Teraz już wiesz, co jeść, jak jeść i czego unikać. Subskrybuj kanał, napisz w komentarzach, jakie produkty pomogły Ci i udostępnij ten film swoim bliskim, ponieważ wątrobę można uratować nawet po sześćdziesiątym roku życia, nawet po przekroczeniu połowy życia.